Teraz z nami Andrzej Chyra w studiu. Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy. Czyli aktor sponsoringu Małgośki Szumowskiej. E,
No wiesz co, tak z drugiej strony to ja to widzę Gerarda. Mam nadzieję, Marcin, że nie pożyczałeś kasy.
tak? Dlatego tak się odsuwacie?
Nie, nie, nie pożyczałem, przysięgam, nie.
Bo jak pożyczyłeś stówę, to już są dwa tysiące z tego się zrobiły i za każdy dzień zwłoki sto dolarów.
Czy boją się ciebie ludzie na ulicy jeszcze w związku z długiem? Bo ja się boję na przykład.
Ja też.
Nie, chyba już tak. Znaczy żartują sobie oczywiście z, i, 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 z egzekutora i z komornika od czasu do czasu moi sąsiedzi, zwłaszcza na Powiślu, tak od czasu do czasu <laughs> pozwalają sobie, ale raczej tak z humorem.
Mhm.
Ale spójrzcie na te łagodne niebieskie oczy. Andrzej Chyra, y, aktor sponsoringu. Dostałeś scenariusz ze wskazaniem roli, w której widzicie pani reżyser, czy sam sobie tę rolę wybrałeś i tę postać?
E, to znaczy ja, ja akurat, akurat tak się złożyło, że kiedy ja pracowałem w, w Paryżu w teatrze, Małgosia wtedy przygotowywała film, pokazała mi scenariusz, tak rozmawialiśmy o nim długo, ale nie... Ponieważ był film francuski, w związku z tym nawet w ogóle nie myśleliśmy o tym, że, że ja powinienem zagrać, ale w którymś momencie zaświtała myśl, no i Małgośka tak jakby
Patrzy na ciebie, patrzy i mówi, to ty.
patrzy.
<laughs>